Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się jakąś taką podstawową edycją zdjęć. Pomyślałem sobie, że pokażę Wam możliwości edycji zdjęć w programie iPhoto, który jest częścią pakietu iLife 11. Właściwie pakietu iLife, w moim przypadku jest to iLife właśnie 11, czyli ten najnowszy. I teraz tak, po co robię to wideo? Ano robię je po to, żeby pokazać Wam, iż nie potrzebujecie jakichś bardzo zaawansowanych programów typu Photoshop czy Aperture, aby dokonywać jakiejś prostej edycji. Mi się wydaje, że w większości domowych użytkowników w zupełności to wystarczy. Ten program jest bardzo tani. On w Mac App Store kosztuje bodajże, jeśli tutaj tylko momencik sprawdzę Wam, ile kosztuje dokładnie ten program. Zapewne gdzieś znajduje się tutaj w top 10. O dziwo nie, a jednak proszę bardzo, top paid 12 euro, bez jednego eurocenta. Właśnie 12 euro kosztuje taki program, więc to naprawdę niedużo, wydaje się. I jest on wspaniały do katalogowania zdjęć, importowania z Waszych urządzeń przenośnych, ale jest również całkiem ciekawym narzędziem do edycji. Jako zdjęcie przykładowe posłuży mi tutaj zdjęcie modelki Cindy Crawford, znanej wszystkim od wielu, wielu lat. Dla niektórych jej pieprzyki obecne tutaj w okolicach ust oraz pleców były wyznacznikiem seksapilu, były czymś seksownym. Zakładając, że dla mnie wydają się one z lekka obleśne, postaram się je usunąć i nadać zdjęciu troszeczkę innego charakteru. Aby to zrobić, przejdę do trybu pełnoekranowego na ten czas edycji. Kliknę sobie tutaj na dole informacje. Pokazuje mi się rozdzielczość zdjęcia, jego rozmiar, jak i również format. Widzimy, że jest to JPEG. Oceniłem sobie tutaj na 4 gwiazdki to zdjęcie i nazwałem panią jako Cindy, prawda? Więc przechodząc do edycji, klikamy sobie tutaj edycja, możemy zdjęcie sobie obracać, prawda? To bardzo fajnie się to robi na trackpadzie. Możemy kliknąć sobie takie jedno kliknięcie i uwydatnić kolory. No, dajmy na to, że to dało nam jakiś tam początkowy efekt. Zostawmy może w ten sposób. Jeżeli nam się on by nie podobał, możemy zawsze cofnąć, w sensie odwołaj lub cofnij, lub po prostu przywrócić oryginał, prawda? My klikniemy sobie tutaj uwydatnianie kolorów. Możemy również usuwać czerwone oczy w bardzo prosty sposób, prawda? Domyślacie się w jaki. Prostowanie, kadrowanie, również bardzo fajna opcja, jeżeli chcecie dopasować sobie zdjęcie do jakiejś tam ramki w domu, prawda? Lub też do menu waszej płyty DVD czy książki, pocztówki. Tutaj bardzo fajne właśnie narzędzie, retuszowanie, prawda? Ja pozwolę sobie usunąć te pieprzyki w bardzo łatwy sposób. Przybliżymy tutaj panią Cindy troszeczkę bliżej i jako ten pieprzyk właśnie w okolicach tutaj ust może wydawać się seksowny, tak te nie sądzę, aby komukolwiek wydały się właśnie seksowne, więc postaram się je w bardzo prosty sposób usunąć. I tak jak widać po oddaleniu, nie widać tutaj żadnych zniekształceń brzydkich ani nic. Wygląda po prostu tak, jakby pani Cindy nigdy nie miała tych właśnie pieprzyków. Posunę się o krok dalej. Wiem, że dla niektórych to zbrodnia, ale usunę ten legendarny już pieprzyk w okolicach tutaj ust w ten sposób. I znowu po oddaleniu, tak jakby pani Cindy Crawford nigdy tego pieprzyka nie miała. Prawda? Więc tak pozwolę sobie zostawić, albo żeby nie podpaść niektórym z Was, cofnę i ten właśnie pieprzyk zostawię, prawda? I przejdziemy dalej. Tu mamy efekty. Moim zdaniem to zdjęcie jest zdecydowanie za ciepłe. Wydaje mi się, że jeżeli klikniemy tutaj kilka razy, o, może o krok za daleko, prawda? No, wydaje mi się, że tak będzie dobrze. Zdjęcie jest bardziej, twarz modelki wygląda bardziej naturalnie, prawda? Możemy oczywiście stworzyć czarno-białe lub nie. Możemy dodawać winietkę. Tutaj widać taki numerek, prawda? Możemy tą winietkę tworzyć większa, mniejsza, prawda? To jest bardzo fajne, bardzo fajne narzędzie. Różnego rodzaju efekty możemy tutaj dodawać, prawda? Zmieniać nasycenie kolorów. I w korekcjach mamy tutaj opcję ekspozycji, kontrastu, nasycenia. Bardzo fajną opcją jest to, że możemy unikać nasycenia skóry, więc jak może odznaczę to i pokażę Wam, jakby wyglądało pełne nasycenie ze skórą lub bez. Ogromna różnica, prawda? Więc kilka naprawdę fajnych narzędzi w iPhoto pozwala na jakąś tam podstawową edycję. Tutaj możemy na przykład kliknąć sobie wygładzanie, jeżeli ktoś lubi taki kreskówkowy motyw zdjęć, prawda? No, czy też szczegóły u kobiet to chyba niezbyt dobrze wygląda, wrócimy w ten sposób. No naprawdę kilka takich efektów podstawowych bardzo, natomiast nadających zdjęciom zupełnie innego charakteru. Polecam zagłębić się troszeczkę bardziej w możliwości pakietu iLife, zanim pójdziecie dalej i zakupicie jakieś drogie programy i wydacie setki euro lub złotówek na jakiś bardziej podstawowy soft, bardziej zaawansowany software do edycji. Polecam wszystkim, dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, pozdrawiam, cześć.